Siemanko, w dzisiejszym odcinku jedziemy na złom z tatą. Właśnie czekam na niego pod blokiem. Do zobaczenia. No i tutaj takie fragmenty złomu są takie z rozbiórki domu. Tutaj odzyskujemy mosiężne, miedziane fragmenty. Popiał. Tutaj gruby złom z magnesu i nie tylko. A tutaj puszeczki aluminiowe. Zaraz je pogniotę i zapakuję. Przeważa tyskie. Trochę coli też jest. Żubrów. O, jest tego trochę. To też jest mosiądz pobielany?
Nie, to jest, tego nie skupuję.
Aha. Ale pod spodem coś jest. Widzę, że klucz wyłowiony z rzeki się przydaje. Dużo suszarek wpadło. Złom z tego marny, ale zawsze parę groszy. No i wyszedł taki jeden wielki wór, jeden mniejszy wór i reklamówka puszek. Co nie, Berciu? Będzie karma pyszna.
To płaskie, płaskie na razie. No porozbijaj trochę. To chyba nie widzę. To patelnia to... To patelnię tu żeby stosowali.
Tak jak mówiłem, dzisiaj cienki złom i aluminiowe puszki. Z grubym złomem pojadę oddzielnie, sam, żeby mi dobrze go policzono. Lecimy.
Siemandero, witajcie.
Co dziś będziemy robić, tato?
Jedziemy z cienkim złomem na złomowiec, trochę się uzbierało. Musieliśmy opróżnić pod wiatą, bo muszę się dostać do skrzyniopale.
A po co ci skrzyniopalety?
No, będą potrzebne do zbioru jabłek.
A, już niebawem.
Ja wożę jabłka na przemysł. Na świeże soki.
O.
My tu produkujemy jabłuszka ekologiczne. Tam jest bardzo mało oprysków. Nawozów też bardzo mało. Także te soczki są bardzo dobre. W ubiegłym roku brali nasze jabłuszka na bobofruty dla dzieci.
<laughs> Obaliło się.
Ale mamy muzykę z tyłu.
No, sprawdźcie to. Tyle złomu, jeszcze aluminium. No. Dobrze, no to jedziemy.
Także jedziemy.
Jeszcze sprawdzimy ten wąwóz, co tu sprzątaliśmy.
Czy jest czysto?
W jakim stanie jest.
Dobra. No i co stwierdzasz?
No, nie jest źle.
No.
Tam sporadycznie gdzieś jakiś śmieć jest.
No, coś tam się trafi, ale jest naprawdę w porządku.
Ale nie jest źle.
154 zł. Dzielimy to na 3, 50 na schronisko, 50 dla Sylwestra i 50 dla mnie. Dziękuję bardzo za uwagę.
W parkingu z Sandomierza żegna się z wami Sylwester.
I Jacob.
Spokojnie, Bercia, masz, masz tu. O Jezu, masz. Smacznego. O Jezu, Bercia jest szalona. Zabieram suszarkę, farelkę, wysyłam do Flaminga. Jak mu się uda naprawić, to super, jak nie, no to będzie na rozbiórkę. Pozdrawiam.
Z parkingu z Sandomierza żegna się z wami Sylwester.
I Jacob.
Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło.
Pa, pa!